Otworzyłam drzwi do klopa i wchodzę do mojego klopa. KlopBabcia. Chcę Wam powiedzieć teraz szybciutko i króciutko, bez zbędnych emocji, ponieważ wszystko na świecie ma swój początek, tak też wszystko na świecie ma swój koniec. Więc ten odcinek jest moim ostatnim odcinkiem jako KlopBabcia. Po prostu doszłam do wniosku, że już nie mam pomysłów, nie chce mi się. Jestem stara i niska. Ale wszystkich Was kocham i będę Was kochała do grobowej deski. Czyli to jest już mój ostatni odcineczek jako KlopBabci. Żegnam się z Wami, przyciskam Was wszystkich do serca i idę zamknąć drzwi. Bo jak się otworzyło drzwi, to trzeba również je zamknąć. Pa, pa!